Siemanko, Martos z tej strony, witam na kolejnym nagraniu. Tym razem okazja, którą wyrwałem ostatnio, płyta główna z procesorem Ryzen 3 1200 i 8 GB RAMu w jednej kostce. Podstawowa płyta, bo to chipset A320, ale myślę, że za 180 zł to i tak elegancka okazja. Jeszcze jej nie odpalałem, także to będzie tylko takie szybkie uruchomienie, czy wszystko działa. Jak widzę, tak z minusów nie mamy tutaj blaszki tego backplate'u całego na montaż chłodzenia, bo chłodzenie akurat mam. Jak widać, można z tego złożyć dość taki w miarę spoko komputer. Mamy jeszcze plus taki, że jest wejście na karty M2. Nie mamy niestety blaszki maskującej porty. Chłodzenie dałem takie zwykłe. Grafikę oczywiście trzeba to odpalić. Także już będę miał za 180 zł, będę miał do kolejnego filmu o tym Ryzenie, od zera do Ryzena, ogarniętego prawie całego kompa. Muszę to tylko policzyć, czy się mieszczę w budżecie, bo tamtego kompa sprzedałem i parę innych części, także powinno wystarczyć. O, i działa wszystko. Jak widać, można wejść do BIOSu. Tutaj widać Ryzen trójeczka. Jestem ciekawy, czy można jeszcze podkręcać, ale na razie tego nie testuję, tak, bo nie mam tego chłodzenia, mam tylko tak na sztukę nałożone. Nie chcę tego grzać niepotrzebnie. Także wszystko będzie w następnym filmie, już jak to będziemy składać. Dobrze, także dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Narka, cześć.